Witam Państwa serdecznie. Zapraszam na wirtualny wernisaż mojej wystawy pod tytułem Fantazmaty, gdzie zobaczycie moje prace graficzne i nie tylko. Szkicowniki są pierwszym etapem twórczym. Pozwalają na najbardziej nieskrępowane przelewanie myśli na papier. Chciałabym najpierw Wam przedstawić szkicownik, który specjalnie powstał na potrzeby pracy magisterskiej, gdzie tworzyłam strój harpii. Poszczególne etapy, tutaj widzimy, jak powstała maska. Tutaj były projekty pazurów, jak musiałam sobie uzmysłowić, jak przedstawić stopę tej harpii, jej szpony. Tutaj właśnie chciałam przedstawić, jak będzie wyglądała cała sylwetka, jak stopy będą komponowały się właśnie z ogonem, z, ze skrzydłem, z kołnierzem i z maską, więc poszczególne elementy tu zostały przedstawione w stroju. Tutaj już bardziej technicznie chciałam podejść do y, procesu budowania tych szponów, jak, y, jaki but kupić, na którego bazie będę pracowała. Tutaj jest więcej szczegółów, już bardziej dopracowanych, gdzie widać, jak klarował się dokładnie projekt tego buta. Tu też bardziej szczegółowo był przedstawiony projekt skrzydła razem z materiałami. Tu już bardziej pozwoliłam sobie na rysunkową, rysunkową wizualizację tego mojego konkretniejszego już projektu. Tu musiałam jeszcze opracować charakterystykę swojej twarzy, więc projektowałam em, makijaż i fryzurę. Tutaj druga wersja. Tutaj jest powtórka ze skrzydła. Miałam także przygotować sobie manikir, więc <laughs> tutaj był zaprojektowany paznokcie, jak będą wyglądały. Tu opracowany kołnierz. Tu fryzura, ponieważ także z fryzjerem współpracowałam, który musiał moją wizję, że tak powiem, spełnić na, na głowie.
Na tej wystawie prezentuję ponad trzydzieści moich autorskich prac. Są to głównie grafiki warsztatowe wykonane na Uniwersytecie Humanistyczno-Przyrodniczym imienia Jana Długosza w Częstochowie. Znajdują się też dwie prace, które nie powstały właśnie w toku studiów. Jest to jedna praca jeszcze z liceum, rysunek, i druga to malarstwo olejne już wykonane po studiach. Gwoździem wystawy jest tak naprawdę ta książka, czyli moja praca magisterska. Ostatni zryw, osobisty sennik artystyczny, to zbiór grafik, które zostały poprzeplatane ilustracją oraz objaśnieniem snu. Są to zapiski grafomana, które niełatwe są do rozczytania i przedstawiają połączenie właśnie liternictwa odręcznego i czy raczej właśnie no, zapisków, bohomazów i grafiki. Objaśnienia snów zostały zaczerpnięte z różnych senników, aby jak najlepiej oddać istotę snu. Tematem przewodnim sennika są, jest doświadczenie immersji w świecie gier komputerowych, gdy zatapiamy się w świat wytworzony przez innych twórców tak głęboko, że śni nam się on potem. Więc w moim przypadku była to gra z grafiką trzy D, gdzie później zostałam tak głęboko wciągnięta w owy świat, że śniły mi się harpie.
Te prace opowiadają o kondycji psychicznej człowieka współczesnego. Przedstawiają autoportrety, portrety mojej przyjaciółki i prace typograficzne, gdzie poruszam problem stanów zdenerwowania, niepokoju, bezsenności. Prace te po lewej powstały w technice mieszanej, ale docelowo jest to druk cyfrowy. Natomiast te po prawej to poniekąd skomplikowany proces fotograficzny, gdzie są to oryginalne odbitki na papierze fotograficznym.